A to już gramy tak normalnie, tak?
Dobra, crewmate.
Ja.
Dobra, zostanę odwalony. Elo z tych kamer. Trzeba dzisiaj nowe nawyki zrobić. Żebym przypadkiem nie był podejrzanym, jak tylko nie pójdę na kamery. To jest w sumie normalne. Dobrze jest być widoczny na kamerach, więc mam chociaż jakiś alibi, ktoś mnie widzi. Ale zgasły. Ktoś może tam być martwy już. Ale jeżeli ja to pójdę zgłosić, to będzie, że to ja. Lewy dolny, prawy górny. Nie, to jest jakiś róg. Nie. Gdzie to zostawiłem? To jest najgorsze, jak się zapomina tej mapki. Skana sobie zostawię. Skan się może przydać do oczyszczenia się. Jakby było dużo ciał, dużo trupów. Czy będzie coś w deko? W deko nie ma nic. W deko tylko downloadzik. Download. Od góry nikt nie idzie, od boku nic nie idzie. Aż dziwnie w sumie. No i ktoś oczywiście mikrofon nie potrafi sobie ustawić na TeamSpeaku. Kirito wchodzi do specimena. Trzy osoby w ofisie, specimen tutaj, laboratoria jedna osoba. Czyli ile osób umarło. Tak.
Wyjściu z karty.
Powiem tyle Disu, że miałam już to reportować, bo mi się podświetliło.
O Jezus.
No, ja kliknąłem report.
Bo robiłam downloada.
Ja tylko powiem tak. Moim zdaniem Shiro jest sus z tego względu, że kiedy widziałem ją w okolicy O2, biegła sobie w ścianę w sytuacji, kiedy zamykały się drzwi i pojawiał się sabotaż komunikacji i ona wtedy po prostu wbiegała w ścianę, tak jakby miała otwartą mapkę,
Nie mam pojęcia, jak to będzie. Jestem zmutowany.
Co?
klikała i dalej biegła strzałkami. Tak tylko od ciebie dorzucam.
Dobra. Ale to chyba jakieś lagi,
Wiem, co może być.
Zdróweczko.
bo ja nie wbiegałam w ścianę w ogóle.
Nie widziałem nikogo. Kirito szedł do kontaminacji.
Dobra, tak tematycznie.
Na moim wbiegałaś w ścianę.
Tak
Ale
Tak ty...
tematycznie.
wiesz, że w lewo otwierałam drzwi, to może ty już widziałeś otwarte, czy co?
Nie odmutowuję się jeszcze.
Nie, Shiro, ty wbiegałaś w ścianę i się akurat
Ale pierwszy raz słyszę, żeby ktoś... O.
Dobra, ej.
pojawiały sabotaże i tak dalej.
Wiesz, a dobra, lewy powiem tylko jedno.
Ja tylko mówię, co widziałem.
Disu powie, że nie byłem na kamerach, tak?
Nie odpierdalam takiej hały po prostu, jakbym była.
Dobra, ale może oddajmy
1000 IQ.
Ale co do mnie masz?
Disowi głos.
Jako hało, co?
Ja powiem tak. <laughs> Ja powiem tak, impostorzy się opierdalają, skip na Sevenie.
Co? No.
Seven nie był na kamerach SAS.
Dlaczego?
Seven nie był na
No ja go teraz
Nie, nie, nie.
kamerach, tak.
mijałem go teraz w specimenie.
Właśnie.
Ja wchodziłem dolnym deko, on wychodził ze specimena.
No to mówię, skip na Seven.
No, no, no. Nas jest 8 aktualnie. Co jak co.
Kusząca propozycja, Disu.
Nie, nie wiadomo. Ja osobiście widziałem, że się rodzi w stronę kamer, dlatego sobie myślę, nie, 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 nie.
A mnie ktoś będzie pytał, czy nie?
Ja poszedłem, tam mnie chyba lewy obserwował.
Tak, obserwowałem cię.
Nie? Okej, dobra.
Zdziwiłam się, że w ogóle impostorem tak długo.
Dobra, skipujcie po prostu, bo i tak do niczego nie dojdziemy.
Jest jeden czy dwóch? Bo nie zauważyłam.
Więc życie i tak kogoś wyjebiemy, no.
Jeden czy dwóch?
Chamstwo.
Ej, są dwa impostory, tak?
Chamstwo w państwie.
Tak.
Czuję się pominięta.
O, głosa dostałem, oczywiście.
To, że mam anginę, to nie znaczy, że nie musicie mnie pytać w ogóle o zdanie.
Patka, odpocznij, spokojnie.
Sama wyjdzie.
Patka
Wyjdzie w
Pierwsza gierka,
jest chora.
praniu, no.
zrelaksuj się.
Wyjdzie w praniu.
Zrelaksuj się. To nie jest nic.
Ale nie pluj, dobra?
Zrelaksuj się, nie dław się śliną.
Nie brzmiało jak ślina.
To tak to jest, jak nie mogę połyć.
O.
Zawsze jakieś wytłumaczenie.
A lodzika już robiłaś?
To i zrób lodzika poprawić się.
Nie lubię tak bez połykania, a wiesz.
To się szanuje.
<laughs>
Po co marnować?
Tyle białka. Proteiny.
To na zdrowie.
Pamiętajcie, dzieci, spożywanie spermy jest zdrowe. Dobra, nad kamerkami. To zostały mi kable. Pieprzone kable. Zapomniałem powiedzieć, że mam jeszcze skaner. A wejdę, sprawdzę. O, ho, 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 tabelek. Nie, kurde, i to na kamerach. Niedobrze. Pytamy o trasę.
Widzę, kurwa, że tego światła nikt nie naprawi.
A, byłem właśnie. Patka. Jaki jest twój ród tej rundy?
Szłam <clears throat> na laba i tam robiłam skana. Kabelki skończyłam.
Skończyłaś?
Tak, skończyłam skana, zrobiłam kabelki i biegłam teraz na lodzika i wbiegłam w ciało, które chciałam zreportować, ale nie wiem, czy ktoś mnie uprzedził i zreportował to, czy ktoś zreportował to drugie.
Mhm. A w którym miejscu?
Pod dropshipem.
Okej, dobra, Furiat.
Ja zacząłem, no to poleciałem sobie na otu i drzewko, no i później chciałem tego elektryka zrobić. Bo kurwa nikt się nie raczył ruszyć.
Sus as fuck. Disu?
Labo, kibel, kable.
Labo, kibel, kable. Gdzie kibel, kurwa, jaki kibel?
O kurwa, masz w kiblach kabelki tam w tych sedesach.
Mhm. I to tylko tyle przez całą rundę?
Widziałam się tam z nim chwilę. Między kiblem, <clears throat> jak coś.
I się... No.
Tylko tyle? Przez całą rundę zrobiłeś?
Nie no, przez całą rundę to poszedłem ogólnie, zrobiłem tak, zrobiłem wiertełko i potem kabelki te, co masz w dekontaminacji, z dekontaminacji przeszedłem na kabelki w kiblach.
Ciągnął mi za klamkę zboczeniec jebany.
Okej, dobra. Shiro?
Ogólnie to mogę potwierdzić, że Patka była na górze.
Co zrobiłaś w tej rundzie?
Ogólnie to rakietę, temperaturę w labie i myślałam, że mam skana i pobiegłam tam i ja widziałam tam Patka migła, bo wiadomo, światło jest wyłączone.
Mhm. Patka, widziałeś ją?
To ją tak tylko widziałam, to serduszko. Nie ma tu nikt innego serduszka. Później widziałam jeszcze w miarę żywego Keritosa, stał na kabelkach.
Mhm.
To był na zewnątrz dekontaminacji górnej. Ja wbiegłam do środka do dekontaminacji. Tam miałam najpierw kabelki. No i wychodząc stamtąd, to chyba Patka, ty weszłaś tam też? Do środka? Czy mi się wydawało, że to ty?
Nie, nie.
Stałaś na zewnątrz?
<clears throat> Ale ja nie wychodziłam w ogóle przez dekontaminację.
Z Keritosa widziałaś? Mhm.
Gdzie skończyłaś, Shiro?
To nie wiem.
A powiedz mi,
Na pewno mi Disu mignął tam i
Shiro, gdzie skończyłaś?
Seven, a czy ty zreportowałeś to ciało, o którym ja mówiłam, czy to drugie?
ogólnie Disu mi śmierdzi troszkę.
To za chwilę do tego dojdę. Gdzie skończyłaś, Shiro?
I ja właśnie chciałam biec do tego elektryka w końcu, bo w ogóle to w ogóle zupełnie zapomniałam, dlaczego wbiegam w ścianę.
Okej.
Przecież ja mam scientista i ja teraz widziałam, że są dwa trupy i dlatego zaczęłam ich szukać. I no w sumie teraz się kapłam później, co Lewy powiedział, że wbiegłam w ścianę.
Mhm. Hao?
Może faktycznie wbiegłam w ścianę, bo jak może odpalam, to się biegnie dalej, nie wiem. Więc ja już widziałam dwa
Już mogę?
Już?
trupy. Sorry.
Okej. No to ja na początku IT-ka zrobiłem, Vitalsy patrzyłem, to jeszcze wszyscy żyli, potem na adminie patrzyłem, to faktycznie ktoś był w scenie i pobiegłem do komunikacji.
Nie Disu.
Miałeś swipe'a karty, czy miałeś dokładanie karty?
Dokładanie karty.
Dobra. I gdzie skończyłeś?
Seven, gdzie znalazłeś to ciało?
W komunikacji, tak? Tam jest gdzie ten...
Okej, koms. W sumie blisko w chuj.
Gdzie znalazłeś ciało?
Ja robiłem od lewej strony, zacząłem, szedłem do dołu, butle, drzewko, idę do góry, wchodzę na kamery, zamiast iść, włączyć światło, wchodzę na chwilę na kamery i widzę na kamerach dwa ciała. Jedno jest przed wejściem do elektryka u góry, a drugie zaraz przy dziurze tam przy elektryku. Oba leżały obok siebie, i lewy i Keritos. Więc w tym momencie dwie najbliższe osoby, bo to musiał być double, bo inaczej byłoby zgłoszone ciało, dwie najbliższe sobie osoby, to jest w sumie Hao i Furiat.
No
Oni byli najbliżej, a to musi być double.
ja bym Disa jeszcze stosowała.
No ja byłem tam w sześciu
Ale gdzie były te ciała?
Po głosie poznać, że Disu.
między.
Po głosie poznać.
Shiro ufam scientistem, Patka brzmi strasznie dobrze, albo Furiat, albo Hao.
Ja dam na Disa jak coś. Strzelam.
Ja strzelam Furiata.
Może lepiej było z tego.
Czemu Disa? Dlaczego? Boże, to dwóch impostorów nie dało na Disa.
A może Sevenik mindfucka robi?
No jeszcze ty możesz być. <laughs> Niby tak, no tak niby na tych kamerach, niby nie.
Cały czas na tych kamerkach siedzi i też tam najbliżej ciała są.
Niby tak, niby nie.
No.
W ogóle czemu Disu wyleciał? Tak jakoś...
Jesteśmy zjebani.
Bo zagłosowało na niego dwóch impostorów. Shiro niech to walnie przyciski, ja od razu walę Hao i Furiata. Wierzę w ciebie, Shiro, proszę.
Dawaj, Shiro. No nie. Dobra.
Kabelki.
Dobra.
Przyszłość.
No bo tak mało czasu, nie?
Tak, mało czasu plus nie ufam temu, że to akurat mógł być Disu. Ja sądzę, że to było pomiędzy Disem, Furiatem i Hao. Ja bym wolał...
Disu troszeczkę się aby pod nosem podśmiewywał, nie wiem od czego to było związane, ale...
A kto powiedział, że głosuje na Disa?
Ja?
Ja powiedziałem, że Furiata.
Ja powiedziałam. Więc kto dał drugi na Disa? Czy się ktoś przyzna?
Może Disu?
O, widzę, że nie. Ja się przyznaję, że dałam na Disa.
Jak dla mnie ta opcja, że Shiro ma Scientista, to jest jakikolwiek... No clever to jest. No jeżeli to jest impostor play, to to jest nice.
Tylko że no w sumie ty miałeś dość dobrą rozkminę, a ja, Shiro i Disu byliśmy po prawej stronie praktycznie cały czas, nie?
Tak, i mówię Furiat, Hao, Disu, bo Disa też nie jestem pewien, czy faktycznie to, co mówię, to była prawda.
Ale ty
I
No to
No i faktycznie.
cwaniaczku się nie myj.
ja mam propozycję.
akurat wyleciał on.
Seven, jeżeli to nie jesteś ty, jeżeli to nie jesteś ty, Seven, bo to mógłbyś to być chujkun mały, dobra, to może być Hao i Furia, no to wyjebmy ich wszystkich.
No. Tak. Nie wszystkich,
I zostanie Patka, Shiro i ty.
ale teraz Furiata lub Hao wywalmy i po prostu mamy pewniak,
No i zostanie jeden
Ale też
że jeden z impostor
impo na pewno.
pamiętaj, jaką Seven ma
wyleciał.
Na pewno jeden impo.
miejscówkę, co tam siedziałem na kamerkach.
Dobra, to 100%
Byłabym w wielkim szoku, gdyby
No i
Furiat, bo już słyszę to.
Patka odjebała, nie?
akurat
Dam na Furiata, już 100% pewien.
Na kogo teraz głosujecie?
Furiat.
Seven, ty tu próbujesz zrobić 200 IQ play. Ja ci nie, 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 nie.
<laughs>
Za długo cię znam. Chcesz zrobić 200 IQ i wszystkich wkręcasz.
Za bardzo mi to śmierdzi.
Co? Na kogo daliście w końcu?
Ja na Sevena.
Na Furiata. Na Furiata.
Jeżeli to jest Seven chujek albo Patka, to deszok. Szoken.
4 głosy na Furiata.
Ale że się nikt nie przyzna, że na Lisa do mnie. <laughs>
Dobra, ciekawe kto nas w chuja zrobił. Czy to jest koniec? Czy został nam jeden impo?
Jezu, pierwsza gra rozgrzewka dla mnie.
O, no i kozak.
O.
Czyli to nie był Seven.
A może byłem? Dum, dum, dum. Kurwa, mam 3 razy kable. No i ja teraz zostanę i będę musiał się z kimś pieprzyć. Będę musiał zgadywać, kto to jest, bo zabiją mnie. Też będzie lipa. Idę to zrobić bez nas tylko czwórka. Jakby nas było więcej, to jeszcze... Dobra, ona tu odpala. Przytrzymała. Dobra. Muszę szybko nadupcać te kable. Tam zostały długie te. Hao. Hao odbiega. Co to jest ten? Patka jeszcze tam jest. Patka się niby skanowała. Skanowanie to jest rzecz, której się po prostu nie fejkuje. Waiting for lewy, bo kurwa lewy! Dobra, przynajmniej taski robi. Jakiś plus. Jako duch już powinien mieć te taski zrobione. Tak to be honest. Otwieraj te drzwi, otwieraj te wrota. O kurwa.
Ej, trafiłem! <laughs> Byli najbliżej. To nie był Dishu, na 100% to nie był Dishu. Słuchało, to by było weird as fuck. Dobra, ja mam taski skończone, jestem ciekaw, czy jeszcze jakieś został.
No!
Essa!
Myślałam, że to niemożliwe, żeby
Ja robiłem ostatniego skana właśnie.
Hałko?
Hao i Furiat będzie 100%. Tak?
Zgadza się, tak było.
No.
Tak było.
Byli najbliżej zwłok.
Zdążył mi się kurwa report podświetlić i kurwa mnie zajebał Hao.
Kto dał na Disa?
Że się ktoś nie przydał, że na Disa dał.
No kto impostor się nie przyznał, no.
No kurwa, sas, że ktoś, że impostor się nie przyznał, no tak.
Szczerze powiedziawszy, obrabiałem filmiki z Amonga, ja wiem, jak Furiat się zachowuje, jeżeli jest
Tak,
ale nie, powiem ci właśnie, że z Furiatem nie zawsze tak jest.
nagrywasz jakieś filmiki?
Furiat ma często takie
Przecież sam youtuber.
Seven ma jakieś takie dziwne, on myśli, że wie, ale on chuja wie, nie?
Nie włączyłem
W dupie był i gówno widział, on myśli, że jest drugim Raimaro.
Tak jak moje zmienianie
O nie!
O tak.
Naciąga mnie.
A czemu nas jest dycha na ale, a...
Seven.
Bo ptychu,
Ptychu nie gra.
A, bo ptychu.
Jeżeli Raimaro jest Darth Vaderem, to ty jesteś tym, kurwa, całym Luke'iem.
Sam jesteś kurwą.
O,
O Jezu.
Hard words.
Czy to był przecinek, Tysiu?
Wiem, ale podkręcał go, żeby się znowu skakał.
A, Lubisz
Disuwa, Salpatka.
Ale słuchaj, robimy tak, jeżeli impostorzy przegrają, ale zabiją Sevena, to wygrywają i tak. To jest taki win condition.
Furiat clear w tej rundzie. Czasami powiem w prawo?
O cholera!
Ulala.
Czy ja dobrze widziałem, że wyszedł z tego, z Venta?
Tak, tak, tak. Inżynier, inżynier.
A,
I 100% inżynier.
A chcemy ryzykować?
Dobra, na lewym skip.
Ale nikt nie umarł!
Nikt nie umarł. I
Na lewym skip, jak coś.
skoczył przy wszystkich, ja skipuję.
Dobra, dajemy skip.
Odważny chłopak.
Okej.
O kurwa!
Odważnie, no.
Dobra, to inżynier tak, inżynier tak działa, tak?
Ja za bycie inżynierem dostałem kika.
Inżynier tak działa. Nie jest tak, że on tylko może przeglądać
Może spotkać impostora tam.
Aha, okej.
A tak.
Dobra.
Mogłeś powiedzieć, pewnie zastanawiacie się, dlaczego <laughs> was wszystkich zabrałem.
Zastanawiacie się, dlaczego was tu zebrałem.
Taka długa, nie?
Właśnie. Mogłeś trochę podkręcić atmosferę.
Dobra,
Tak czekam, tak i co jest?
Zapomniałem się nie klucz. Tu jest lewy. Zamknęły się drzwi. Lewy i Shiro tu byli. Dużo osób, jeżeli jak na robienie weaponsów.
Ufać lewemu. Tu jest lewy cały czas. Poszedłem sobie jeszcze na kamerkach posiedzieć, ale zauważyłem, że wszyscy robią bardzo szybko taski. Jeżeli znowu ja będę ostatnią osobą, która nie zrobi tasku, To będzie trochę lipa.
Na zdrowie.
Urwało, co?
Furiat od góry. Furiat z clear. Kto fejkuje kurwa paliwo w pierwszej
Serio, Keritos. Serio.
Ej, ja mam pytanie.
W najgorszym możliwym miejscu.
Megafon.
Najgorszą możliwą osobę, bo jeszcze na niego można było zwalić.
No właśnie.
Ej, nie. Disu, ja mam tylko takie jedno pytanie. Czemu jak ja stałem przypadkom, to nagle Querito się pojawił kurwa w górnym deko?
No dawaj. O kurwa.
Uuu.
Ha! I co jest, kurwa, Disu?
W górnym deku pojawił się, tak?
Nie wiem, ja straciłem z oczu na chwilę.
Disu,
Jeżyca, czy ty potwierdzasz, że on cały czas przy tobie stoi?
Kto?
Nie, że cały czas przy tobie stałem, tylko teraz dobiegłem do niej.
No Keritos.
Znaczy wiesz co, to było tak, że ja robiłam skana i chciałam powiedzieć, że Hao też go robił.
Dobiegł do ciebie?
<clears throat> I zbiegałam na dekontaminację, żeby zejść do specimena, tylko że mi się drzwi zamknęły przed nosem, więc nie jestem w stanie potwierdzić, kto był koło mnie. Ale Hao na pewno tam zszedł później.
Niestety z tego killa mogę wykluczyć Shiro, bo chyba zakładam, że on jest gdzieś tam górna dekontaminacja. Shiro była niestety.
Niestety muszę lewego też wykluczyć.
Znaczy on jest już w tym.
No,
Sevena też nawet, no.
Ja mam tylko pytanie do Disa.
Na tego killa.
Jaki smutek w głosie.
No, widziałem zieloną dupę i napis Keritos, no to wiesz.
Ale Disu, wytłumacz mi jedno, czemu jak byłem w labo, to zobaczyłeś, że tam
Ale
No nie wiem,
biegnę i zawróciłeś?
Możemy zeskipować.
Caritas, no.
Możemy to zeskipować,
Ogólnie
Ale to Sas Kerito, Disu, wpadka w okolicy też była, tak?
może być shapeshifter, no nie?
Dobra.
To
Nie, dla mnie to
Ja mogę
skip na Seven?
Disu się zamienił w moją
być sus.
Halo?
dupę i teraz próbuję tutaj.
Ja tak.
Tak, i dlatego zgłosiłem i powiedziałem, że widziałem ciebie.
Dobra, to mamy włączone? Pytanie, czy mamy włączone, to będzie trochę takie metagame, ale czy mamy włączone, że widać, że się zmieniał gdzieś shapeshifter, czy to jest wyłączone?
A to da się w ogóle odpalić?
pojęcia.
Tak, to jest w opcji, o ile to jeszcze jest, że normalnie na ziemi widzisz ten kokon, czy jak się odmienia, czy zamienia.
Znaczy powiem szczerze, że
Jakoś tak.
Tam w opcjach nie widziałem takiej opcji, ale.
jak graliśmy w piątkę wtedy,
Takiego gluta.
Nie wiem, bo
graliśmy w piątkę i lewy się w patkę zamieniał, to widziałem, że się zamieniał w
Dobra,
Ale teraz
takim kokonie.
Bo widać, jak się zamienia, ale
lewy ustawiał grę.
Z tej rundy jest lewy, Shiro czyści.
zostaje na ziemi glut.
Teraz lewy ustawiał grę, więc może ten miał włączonego.
I Furia też jest czysty w tej rundzie.
Dajmy mu to jeszcze pograć, jak nawet jak Kirito jest, on tak wolno zabija, to trzeba
No, my to możemy, my to na taski skończymy, nawet jak to jest Keritos.
No jest jeden tylko, no. Plus właśnie też plus to, że jest
Tak rasistowsko. Ty wolno zabijasz.
To, że są wolne kille, więc no to jest.
Strasznie wolno zabija.
I kto jest drugim, to nie wiem.
Querito tak zawsze robi.
Nie wiem, zieloni impostorzy zawsze wolno zabijają.
A pierdolisz pan głupoty teraz.
Znając życie i tak zaraz wypierdolę z teleturnieju, ale okej.
Furia tam lubi sobie
Patka?
Twój głos.
Może to Patka.
Czekamy na twój głos.
A, przepraszam.
Wiemy, że jesteś chora, ale.
Może to Patka jest drugim impo.
Your vote matters.
W ogóle sam mapę muszę Polusa ustawić.
Every vote matters.
Taki deal z impostorem. Jeżeli wtopisz, to przyznaj się, pozwolimy ci zabić Sevena, ale później cię wykikujemy.
Zdążę uciec. I am speed.
Brzmi jak jakaś propozycja, nie? Dobra.
No słuchaj, lepszego dealu nie wymyślę.
Jesteś czysty, zostaw mnie w spokoju.
Pierdolę, kurwa.
Dobra, tutaj mam chyba słupeczek. Lodzik, tak zwany.
Szukałem mapy Polusa na Google i wpisałem Google Maps Polus.
Ciekawe, czy coś takiego jest.
Znalazłeś?
Dobra, jeszcze jestem żywy, zostały mi trzy taski tutaj. Znowu mam skana. Ja bym tego skana mógł zostawić na ostatnią rundę, to miał takiego już cleara typowego. To mam do odklikania na spokojnie. Keritos. Keritos też to odklik... O ja pierdolę, minutę czekaj. Dobra, elo. Leci, leci czas. Czy to jest Kerito, Shiro, Shiro, Kerito. Gdzie jest Kerito? No i to jest osoba, która była clear dla mnie. Znowu jeden kill. Ja dwa taski robię teraz potem. To jest za easy.
Kurwa.
Dobra, po kolei, gdzie są wszyscy?
I ten krzyk anime.
Specimen.
Specimen.
O, ja wybiegam z elektryka.
Patka.
Ona mówiła specimen.
Tak, Koritos.
Ja biegłem na kamery, bo skończyłem wszystkie taski.
Skąd biegłeś na kamery?
Ja z przekliknięcia tego kurwa drugiego od lodzika.
Potwierdzam go.
Okej.
Seven tam stał.
Seven?
Ja jestem pod rakietką, szukałem Keritosa, bo on minął Shiro i szukałem ciała Keritosa.
Disu?
Ciała Keritosa, chyba mojego.
Wyszedłem z ofisa.
Okej, Shiro.
No ja jestem w labie, aktualnie chciałam...
Tak, widziałem.
Teleskop? Teleskop? No, Keritos wybiegł, Sevena też gdzieś mi tam mignął, lewy był na kamerach, z tego co pamiętam, i jeszcze na początku, jeszcze Disu był wokół, na samym początku.
Zostały mi probówki, odebranie i skan.
Czyli patki nie widziałam w ogóle.
Ciało jest pod, nie w O2, tylko pod tym O2 jest takie pomieszczenie jeszcze, tak nie wiem, wodą.
A, pod tymi, co tam masz.
Ciało jest pod tym i jak znalazłem to ciało, widziałem, jak ktoś biegł, ale nie pamiętam kto. Tak,
Ja byłem całą rundę w prawym górnym.
Lewy był na kamerach dalej chyba. Ale
jak lewy był na kamerach, to raczej więc zdążył, bo to było dopiero teraz.
Skipnijmy, naplujmy w twarz, bo to mi zostały dwa taski, które już kończę, tak po prostu mam skana, probówki.
Ja mam już skończone wszystkie.
Ja nie.
Dalej mi się wydaje, że to Hao jest.
To będzie Disu Kirito chyba.
Nie, Ja sądzę, że Disu, po prostu Disu.
Kirito jebana.
Mi się wydaje, że
Nie wiem, to, że on wentował, to nie, to dziwne było wtedy.
Disu Wasal, to jest mój strzał. Disu Wasal.
Hao Furiat.
Tak, to ja.
Tak, po prostu. Dobra. No Disu Wasal, chociaż ten Disu zgłosił to ciało pierwsze i walił na Keritosa. Jeżeli to byłby faktycznie shapeshifter i Keritos widziałby tą drugą osobę, no to mógłby w sumie samemu wpierdolić tego swojego kolegę. Więc to mógłby być lewy z Wasalem.
Powiedzmy, że faktycznie Keritos zrobił już te taski. Jak nie zrobił tych tasków, no to jest sus. Fuck! Dobra, teraz trzeba, bawimy się w detektywa. Czy Shiro tu wciąż jest? Nie. Czy ktoś tu w ogóle jest? Nie. Kill chyba trwa jest 25 sekund. Kill cooldown. Nie wiem, jeszcze ani razu nie byłem w tych sesjach, że tak powiem, nagraniowych. Kurwa, Wasal jesteś kurwa strasznie. O, alleluja. Dobra. Komu został jakiś task?
To czemu odbiegasz od ciała?
Nie.
Ja już nie mam żadnych.
Ja mam w specimenie chyba taska jeszcze.
Co masz ciekawego?
Nie, bo nie wiem, mam tam wykrzyknik, ale nie patrzyłem konkretnie co.
Kurwa, wszystko. Jeżeli to nie jest Simon Says albo Download, to jeszcze to można jej napluć w twarz i po prostu to skipnąć.
Ja bym nie ryzykował.
Nie wiem, patrzyłem, nie patrzyłem, w którym miejscu to jest, wiesz, po prostu orientacyjnie, wiem, że tam mam.
No. I ogólnie Wasal to był Vulture. Jak sęp kurwa krążył nad.
Nie, bo ja już wykonałem taski wszystkie.
Kurwa i Keritos też co wykonał taski, poszedł się walić. Ogólnie ciało leży w elektryku, tam jak się włącza światło.
Elektryku.
Przyszedłem z prawej strony, po tym jak teraz się zeskanowałem i odebrałem probówki, dwa ostatnie questy. Wszedłem szukać Shiro, bo Shiro w sumie żyła jeszcze jakieś przynajmniej 5 sekund temu jeszcze żyła, więc jeżeli tam był jakiś impostor, to prawdopodobnie odbiegł w lewo. Wasal kręcił się przed wejściem. Nie wiem, gdzie zginął w sumie Keritos, bo ja zgłosiłem ciało Shiro, która pewnie też sprawdzała, czy jest na kamerkach, czy jest jakieś ciało tam.
Chciałabym powiedzieć, że byłam równo z tobą i widziałam reporta i ciebie i nie zdążyłam kliknąć.
Tak.
Więc dla mnie to wyglądało, jakbyś odbiegał od ciała, no ale...
Chciałem się rozejrzeć. Wiem, chciałem się rozejrzeć, po czym zobaczyłem, o kurwa, Patka idzie, jeszcze mnie jebnie. <laughs> Więc od razu zgłaszam ciało.
Jo, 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 jo. Albo o kurwa Patka zabiłem, to zreportuję. <laughs>
Zawsze może być też taka opcja. Dobra, jeżeli lewy się zgłasza na ostatniego taska,
A nie był nikt na kamerach?
świeciły się, ale to może
Wcześniej się świeciły,
No właśnie świeciły się, no właśnie.
być Keritos, bo on mówi, że taski skończył.
ale mógł w sumie tam też Keritos mógł paść.
On mówi, że taski skończył.
Disła, ty gdzie jesteś teraz?
Ja praktycznie tawkuję, bo tasków nie mam. Ale przy Witalsach sobie stoję.
Teraz pytanie. Dobra, to co robił? Będzie najprościej. Lewy.
No ten task to kurwa, ile jest cooldownu tam na 20 sekund? 30?
Na killa chyba 25, nie mam pojęcia. Nie, jeszcze nie grałem ani razu impostorem, jak tu jest to.
Powinieneś tam zdążyć pójść, tylko że jeżeli to jest Simon albo Dowlands, to nie ma szans, żeby to zrobić na raz. Patka.
Czekaj, próbuję sobie przypomnieć, jakie taski robiłem w trakcie całej gry.
Komsy i drzewko i mam już wszystkie.
Ale i teraz to robiłaś, tak? Kurwa, chuj blisko.
Tak, to zrobiłam.
Wasal.
Ja byłem w O2, zrobiłem to drzewko.
Kurwa, kolejne.
To było jedyne co.
Disu?
No ja mówiłem, ja awczę praktycznie, ja jestem przy Witalsach.
Mhm. Teraz pytanie, kurwa, nie kliknęliśmy nikogo, dwóch impostorów. Ja wiem, że jestem czysty. Nikomu z was nie ufam. Wszystkie osoby, które były dla mnie clear, kurwa, nie żyją. Hao, inżynier nie żyje. Furiat, który...
No ale ty też nie jesteś zaufany, nie?
No, Furiat, który w pierwszej rundzie robi paliwko, czyli też mu ufałem, nie żyje. Keritos, który powiedział, że miał kurwa wszystkie taski, plus ktoś się w niego zamienił, też nie żyje, czyli 3 safe postacie, które kurwa miałem.
Tak? Na jakim levelu?
A tutaj nie wiem, Keritos chyba 20 coś ma, z tego co widzę.
A kto zgłaszał, że był ten
Shapeshifter?
odchodził od ciała?
Disu z Keritosem się kłócili.
Disu. Disu z Keritosem.
Ja bym mógł powiedzieć, że Disu jest clearem.
No i od początku, to w pierwszej rundzie było, że Keritos, Disu i Patka Sas, tak?
Patka Wasal. Patka, no to Patkę. Ja bym walnął Patkę. Lewy mówi, że ma jednego taska. Jeżeli to nie jest impostor, po prostu play, to ładnie.
A Patka nie kryła Caritasa ten? Wtedy przy tym specimenie, przy tym pierwszym queue?
Nie wiem, ale Disu z Keritosem Disu raczej by nie zgłaszał drugiego impostora, bo miałby czerwony nick mimo wszystko.
Kogo ty clearowałeś wtedy, Patka?
I zostaje nam wtedy Patka Wasal.
Kogo? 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 Patka Disu.
Patka, Patka, Patka.
Ale debile.
GG Wasal, zajebiście wyszło.
Wasal z lewym, no.
Brawo, lewy. G. W sensie bałem to, że skończą te taski, ale
Nie wiem w ogóle, ale po co wy się tak z dupy odwróciliście na mnie w ostatnim tym, jak nie byłam w ogóle z żadnego tego.
No właśnie nie wiem, kurwa!
Patrzcie.
To jest dobre pytanie.
Nie,
Ale to było bez sensu.
Ale tak tematycznie to i tak, tak tematycznie to i tak było bez
na Wasala nie miałem nic.
Kto nie zrobił taska?
sensu z tego względu, że obróciliście ze mnie na ciebie, a nie z lewego czy Wasala na ciebie.
100 IQ.